Played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Noty sędziowskie same przyjdą, dlatego nie celuję w konkretną pozycję, ale staram się, by moje skoki były jak najlepsze. Aleksandria Liutit, wiceliderka klasyfikacji generalnej Pucharu Świata w czwartkowych wieczornych kwalifikacjach Kanadyjka uplasowała się na drugiej pozycji. Wygrała Josephine Pagnier, skoczywszy sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. No i e, zgodnie z tym, co ogłoszono, jeśli chodzi o jury sędziowskie, no to właśnie ten rezultat sto dwadzieścia dziewięć i pół metra jest nowym rekordem i Bodlaj jest bardzo, bardzo duża. No i jedyna reprezentantka Polski na liście startowej, Anna Twardosz, w przeszłości zdobywała punkty Pucharu Świata. Jej rekord kariery to dwudzieste szóste miejsce z Titisee Neustadt z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeszcze trudniejsze warunki miała niż skacząca przed momentem Yuka Seto. Tylko dziewięćdziesiąt osiem metrów, a więc pierwszy skok wylądowany przed setnym metrem. No i nawet tak duża rekompensata za obniżony rozbieg, za wiatr niesprzyjający nie pomogą Annie Twardosz. To będzie ostatnia, szósta w tym momencie pozycja. No, ale jednak na miejscu drugim Josephine Pagnier. Kapitalny początek tego sezonu w wykonaniu francuski. Damien Maitre, szkoleniowiec kobiecej reprezentacji Francji, na pewno z tego powodu zadowolony. Cieszy się na pewno także Jan Matura, z którym indywidualne treningi przeprowadza Josephine Pagnier. Tak wygląda klasyfikacja po pierwszej serii. Oczywiście do rundy finałowej zakwalifikowało się trzydzieści najlepszych. Prowadzi Ema Klinec, druga Josephine Pagnier, trzecia Yuki Ito, czołową dziesiątkę zamyka Lisa Eder. Na miejscu dwudziestym Abigail Strate, ostatnią z awansem Lara Malsiner. Jej miejsce w serii finałowej zrobiła Thea Minyan Bjørseth. Norweżka ostatecznie poza serią finałową, podobnie jak jej rodaczka Silje Opseth. Anna Twardosz najkrótsza.